Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, ostatnio jest mnie tu trochę mało, ale no niestety życie tak nie zawsze e, daje okazję, żeby się z Wami spotkać, aczkolwiek to jest tak, że ja cały czas o Was myślę, że jednak powinnam Wam wrzucić jakiś filmik, żebyście jednak nie zapominali o mnie, no i oczywiście gotowali, bo, bo tak jak ja to zawsze powtarzam, e, gotujcie swoje jedzonko. Ja wiem, że czasami się nie chce, czasami by się poszło e, spróbować coś gotowego, no i owszem, możecie też iść, ale na co dzień gotujcie, bo jest troszeczkę zdrowiej, e, chociaż nie zawsze łatwiej, nie? Bo jak idziecie do jakiejś restauracji czy tam bar, to macie podane, a tu trzeba jednak pomyśleć, kupić składniki, przygotować je i ugotować, no a potem jeszcze zjeść i pomyć wszystko, nie? Ale dobra, słuchajcie, e, pojawiła się nowa kolekcja, nie wiem czy widzieliście, nowa kolekcja Ewy Chodakowskiej, właśnie e, robimy formę na lato, e, w takim sensie, że jeszcze jest wiosna, więc do lata jeszcze parę dni i ten, i możecie sobie jeszcze troszeczkę e, ulepszyć swoją dietę. Ja nie mówię, że musicie chudnąć, ale dodajcie sobie witamin. No i ja postanowiłam, że dzisiaj nagramy brokułową sałatkę z jajkiem. Słuchajcie, e, jak to będzie smakowało jeszcze nie wiem, bo jeszcze tego nie robiłam, no ale postanowiłam, że zrobię, bo e, no jeść coś trzeba, a witaminki się teraz na pewno mi przydadzą na wzmocnienie, więc brokuł, jajka, no to jest coś, co, co na pewno z chęcią zjem. A nie robi się to długo, robi się praktycznie samo, więc zaczynamy przepis. A, jeszcze przypomnę tylko, że przy zakupie Thermomixa białego lub czarnego macie dwa prezenty. Do każdego Thermomixa po dwa prezenty. Mało tego, jeżeli się zdecydujecie na raty, to płacicie za trzy miesiące lub dopiero za sześć miesięcy pierwszą ratę. No więc tak, gotujemy. Gotujemy. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania pięć minut. Zobaczcie, pięć minut tylko naszego wkładu, bo całkowity to jest trzydzieści, no bo musimy ugotować jajka, musimy ugotować brokuły, chociaż brokuły nie musimy, bo możemy jeść na surowo, e, tak jak i kalafior, ale dobra, zrobimy tu według przepisu. Dobra, i tu jest porcja, y, liczba porcji jeden. Oczywiście porcję możecie zwiększyć, zmniejszyć już raczej nie, no bo z jednej porcji, no ewentualnie połowę możecie zrobić, no ale dla połowy nie warto, e, więc zróbcie sobie całą, jeżeli nie zjecie, zjecie to później. Dobra, słuchajcie, do naczynia miksującego wlewamy wodę. Dobrze, że tu mam teraz wszystko pod ręką. Myślę, że wystarczy pięćset gramów wody, no bo do czego nam ta woda? Do gotowania właśnie jajek i brokuła na parze. Uwaga, dobra, jest pięćset.
I teraz tak, do naczynia wkładamy koszyczek, no bo będziemy gotowali jajka. Wkładamy koszyczek, do koszyczka dajemy dwa jajka. No i u mnie standardowo zamiast dwa będzie gotowało się więcej, bo jajka zawsze się zje, jak nie w sałatce, to na chlebek, to tako, także wiecie, trzeba wykorzystać jeden prąd, jedną parę do gotowania, a jajka nie trzeba zjadać od razu. No i dobra, ja mam tu ile? dwa, cztery, sześć, akurat sześć. Dobra, teraz tak, zakładamy pokrywę, bez miarki, samą pokrywę, bo teraz używamy waromę i używamy waro-, waromę tego e, głębszego wkładu. Na razie, znaczy tej większej foremki, tak? No i teraz tu wrzucamy brokuł. Słuchajcie, różyczki brokuła, no brokuł przepiękny, czy pachnący to nie wiem, no takie warzywko. Kroimy w takie większe różyczki i tu mamy sto pięćdziesiąt. Standardowo ja użyję więcej, bo o, bez tego, bo już widzicie, odkroiłam. E, ja użyję więcej, dlatego że nie chcę zostawiać tego, niech już się ugotuje. Jak nie zjem, nie zrobię większej ilości sałatki, to po prostu zjem tak. E, ja mam akurat czterysta gramów, ale w przepisie jest sto pięćdziesiąt i to jest tak, sto pięćdziesiąt świeżego lub sto pięćdziesiąt mrożonego, ale wcześniej rozmrożonego. Także tak to działa. Zakładamy pokrywę, no i tak naprawdę jesteśmy już na kroku numer siedem, a jest kroków tylko piętnaście, czyli tak naprawdę już jesteśmy za połową. Gdzie, e, odpalamy piętnaście minut, waroma, czyli gotowanie na parze, obroty jeden. Jeżeli stwierdzicie, że brokuł jest za twardy, możecie przedłużyć czas o pięć minut, bo nawet tu jest taka wskazówka. Ale uwaga z jajkami, bo jeżeli przedłużycie je o pięć minut, mogą się zrobić już dość, że twarde, to będą twarde, ale nawet zielone. Także zajrzymy do brokuła za jakieś piętnaście minut i powiem Wam, co dalej. Więc kochani, brokuły się ugotowały i tak z tego, co sprawdzałam, to moje są akurat, więc ja tu nie będę przedłużać żadnego czasu. E, ściągam je. No i teraz tak, oczywiście trzeba wyciągnąć jajka, przecedzić je, e, w zimną wo-, przelać je zimną wodą i obrać, czyli, e, no akurat, e, obiorę jajka, brokuły trochę wystygną i będziemy lecieli dalej z przepisem, bo powiem Wam, że już jestem trochę głodna. No i kochani, no i teraz tak, e, na pokrywie naczynia miksującego stawiamy pół misek, ja sobie taką miskę postawię. Do tego dodajemy brokuł. E, i teraz tak, no oczywiście ja tu sobie mogę dodać całe, e, całość tego, bo to będzie wtedy na pewno dwie porcje albo i więcej, ale dodam sobie na razie tak mało, żeby, żeby już Was nie prze-, przedłużać Wam.
e, i pokazać Wam, jak to smakuje. Słuchajcie, jajo kroimy, bo tu gdzieś była wskazówka, e, na ćwiartki. Jajo e, kroimy na ćwiartki i dodajemy do tego naszego brokuła, a wybrałam najbardziej gorące, jakie było możliwe, więc kroimy je na ćwiartki. O, dajemy do tej naszej miski. Słuchajcie, na pewno będzie to pyszne, no bo jak, już wygląda fajnie. Do tego dajemy kukurydzę. Kukurydzę konserwową odsączoną oczywiście z zalewy. dwadzieścia gramów kukurydzy, patrzcie, nawet mi się udało nie przesadzić. I potem do tego trzydzieści gramów białej fasoli, też odsączonej od zalewy. Jeszcze troszkę. Dobra, jest. Nawet troszeczkę za dużo. To jest jedna fasolka za dużo, ale dobra, już nie przesadzajmy. No i do tego tak naprawdę co? Przyprawy. Słuchajcie, przyprawy. Jesteśmy na czternastym kroku z piętnastu, czyli co zaraz będziemy próbować. Szczypta soli, szczypta pieprzu. Ja Wam zawsze powtarzam, tak się przyjęło, że pieprz jest razem z solą. No może dałam troszkę więcej niż szczyptę, ale dobra. I łyżkę oleju, oliwy z oliwek znaczy, nie, oliwy, no oliwy, a nie taką dużą. Łyżkę, ewentualnie jak chcecie, możecie sobie wejść w ustawienia i tam jest waga, bo tu jest podana około dziesięć gramów e, oliwy. Także ja zaraz sobie przełączę na wagę i tak naprawdę możemy to jeść. Czyli tak, wchodzimy na domek, przestawiamy waga, nie trzeba będzie łyżki brudzić, no też to jest mądre, bo właśnie tak powinno być podawane e, wagowo. No i dziesięć, uuu, piętnaście, szesnaście, ale to nic, oliwa opadnie na dół, będzie dobrze. No i tak naprawdę słuchajcie, trzeba to wymieszać, a może i nie, i spróbować. Więc ja sobie przygotuję tu elegancko, posprzątam tu, przygotuję sobie e, talerzyk i będziemy już próbować. Zobaczcie, więcej mojego gadania niż szykowania. No i słuchajcie, nawet jeszcze za bardzo nie zdążyłam posprzątać, bo już muszę spróbować tą suróweczkę, sałatkę, przepraszam, sałatkę, bo to jest z gotowanych warzyw, z konserwowych, a zapach jest niesamowity, właśnie, e, że tak powiem, rodzina się zeszła, o, kukurydza wypada, zeszła rodzina do domu i mówię, o, czuję, coś tu się gotuje, także tu już się ugotowało. Próba. Mm. Zobaczcie, tak niewiele trzeba, naprawdę. Tak niewiele trzeba, a takie smaczne. Mm-hmm. I bardzo dobrze dobrane przyprawy. Mm-hmm.
Także kochani, dbajcie o swoje zdrowie, jedzcie witaminki, bo tak naprawdę powiem Wam, że tu jest witamin dużo. Jest i białko, i węglowodany, i tłuszcze, i błonnik. Wszystko macie, co potrzebujecie. Dobra, kochani, żeby nie zanudzać, bo sałatkę się robi pięć minut, a filmik trwa długo, dużo więcej. Pozdrawiam Was. Mam nadzieję, że już będziemy wracać na tor, Wy będziecie mnie oglądać, ja będę dla Was nagrywać. Buziaczki, pa pa.